Witam, przepraszam, że dziś głos AI, ale nie jestem w stanie mówić.
Na początek moje dwa ulubione szkicowniki. Pierwszy to szkicownik firmy Oxford, posiada 50 stron, a papier ma gramaturę 160. Drugi szkicownik jest z firmy Art Creation. Nie pamiętam, jaką ma gramaturę, ale minimum 150. Ołówki automatyczne są przydatne, gdy chcesz się wybrać w plener. Nie trzeba ich strugać i często mają gumkę na drugim końcu. Jaki ołówek automatyczny wybierzecie, nie ma zbytnio znaczenia, ważne są wkłady, ja używam z firmy Pentel. Jako głównych ołówków używam żółtych Koh-i-Noor. Praca nimi jest dla mnie najłatwiejsza. Doskonale się rozcierają. Używam głównie ołówków o twardości HB, 2B, 4B i 8B. Gdy ołówek jest na tyle krótki, że nie jestem w stanie wygodnie go trzymać, dobrym narzędziem jest taka przedłużka. Gumek posiadam cztery rodzaje. Gumka w kredce nadaje się do precyzyjnego wymazywania, standardowa gumka, gumka chlebowa, którą można ugniatać w dowolny kształt, a gdy się zabrudzi, wystarczy chwilę ją ugniatać i się oczyści. Oraz nowy nabytek gumka elektryczna. Do techniki rozcieranej używam następujących narzędzi: wiszera, gąbki do makijażu, pędzelków kosmetycznych, ten ze ściętą końcówką świetnie sobie radzi przy budowaniu intensywnych czerni, oraz takiego dużego pędzla, który ma dwa zastosowania, może usunąć szczątki z gumki, ale również potrafi zrobić delikatną mgiełkę z grafitu ołówka. Strugaczki mam dwie, jedna standardowa, druga elektryczna. Dziękuję, jeśli dotrwałeś do tego momentu. Zostaw komentarz, jakich ty przyborów używasz.